Sanatorium Milości 5. Adam Malinowski już przed programem się z kobieta Kuracjusz skomentował doniesienia. Adam Malinowski jest jednym z bohaterów 5 edycji Sanatorium Milości. Do tej pory widzowie kibicowali kuracjuszowi w jego podbojach i zalotach względem Bozeny z Augustowa. W ostatnich dniach jednak fani show, zamiast spokojnie oczekiwać na nowy odcinek, zyja afera, której głównym bohaterem jest własny spokojny kuracjusz Adam z Goliny. Okazuje się, że 62-latek rzekomo jeszcze przed wyjazdem do sanatorium zaczął spotykać się z dużo młodsza kobieta. O sprawie poinformował w sieci sąsiad Adama. Mężczyzna nie ma najlepszego zdania o kuracjuszu. Żali się na niego. Twierdzi, że Adam wszedł w bliskie relacje z jego partnerka. Z relacji sąsiada wynika, że kiedy panowie się przyjaźnili, biesiadowali wspólnie. A teraz Adam rzekomo odbił mu partnerkę. Kobieta jest podobno 30 lat młodsza od Adama. W internecie na dodatek znalazły się zdjęcia, jak kuracjusz namiętnie celuje partnerkę. Po tych rewelacjach w sieci pojawił się filmik, który w bardzo negatywny sposób przedstawił sytuację bohatera Sanatorium Milości. Do niego własnie oburzony Adam postanowił się odnieść. Moi drodzy, ten ostatni hejt, który wylał się pod moim imieniem, to tylko ubolewac. Jakie mamy niesprawdzone wiadomości, a publikujemy je i rozpowszechniamy, nie pytając danej osoby. To, co zobaczyłem i usłyszałem na YouTube, przerasta ludzka wyobraźnię do scalania sprawdzonej wiadomości i rozpowszechniania jak świeże bułeczki, czy to prawda, czy nie, tylko żeby była afera. Jest mi przykro z tego powodu. Jak można człowieka potraktować? Obrażacie w tym filmie nie tylko mnie, ale też inne osoby. A ta pani, która publikuje ten film, jest arogancka i wulgarna wobec mnie. Dziękuję, że mogłem napisać z tych parę słów. Ale tak nikomu nie powinniście robić, niosąc za tym tyle zła, napisał zdenerwowany Adam z Goliny. To jednak nie wszystko. Adam Malinowski zwrócił się też do swojego sąsiada. Kuracjusz twierdzi, że zarzuty mężczyzny nie są prawdziwe, a ich przyczyna jest fakt, że sąsiad nie potrafi pogodzić się z przegrana. Chciałem przeprosić w moim imieniu moja przyjaciółkę Beatę. Moja sąsiadkę, która też przy okazji wyobraził człowiek, który ma nierówno pod sufitem i zieje ogniem zazdrości i nienawiści. Nie umie pogodzić się z tym, że przegrał wszystko, co miał. Bądź człowieku uczciwy. Opowiedz prawdę. Nigdy nie była twoja żona. Jest wdowa i wolna kobieta, a nie tak jak ty, blaznem napisał Adam w sieci.
Adam z Goliny nie wyjaśnił jednak najważniejszego zarzutu, czy idąc do sanatorium miłości był w związku z tajemnicza Beata. Adam Malinowski z Goliny bardzo szybko się ożenił, miał wówczas 19 lat. Z ukochana spędził ponad 44 lata. Po jej śmierci najbardziej dokuczała mu samotność w dużym domu na wsi, co podkreślał praktycznie na każdym kroku. W programie Sanatorium Miłości 5 liczył na związek z Bozena z Augustowa. Para dobrze się bawiła podczas warsztatów z mimem. Potem Adam zaprosił Bozenę na randkę, jednak kuracjuszka zaczęła najwyraźniej w pewnym momencie unikać Adama. Co się między nimi stało, dowiemy się z kolejnych odcinków show.